Bo ja mam laptop, nie komputer. Aha.
Możesz włączyć nagrywanie ekranu. Jak klikniesz F11, to masz wybór albo...
No nie, bo tu nie ma czasu na nagrywanie. Musiałbyś z KPVP wyłączony chyba.
No tak.
Umie...
Masz nagrywanie, no. Jak F11 klikniesz. O Jezu, ja teraz się czuję, jakbym był jakimś, nie wiem, takim nerdem, który zna wszystkie takie skróty klawiszowe. Tak serio się teraz czuję. To jest takie niefajne uczucie.
Ej, łatwiej dużo było, jak my ich byliśmy. Arbuzik jeszcze się gdzieś kręci, ale nie wiem gdzie. Oni cały czas próbują tego Wiksa, ale on ma chyba 400 kikoksów i tak wychodzi. Ej, ale szczerze, oni mają lepsze rozwinięte państwo niż my. Ale my i tak jesteśmy lepsi w tego.
Cicho bądź.
No, ale więcej zbudowanego mają. Mają zamek chyba.
Ja mogę wam powiedzieć tyle. To się nazywa Litematika?
Litematika.
No, Litematika. I to nie...
To pokazuje, gdzie budować.
No. I oni to budują po prostu.
Ale ten zamek nawet no niezły mają. Muszę przyznać.
A ja mam pobraną Litematikę.
Serio? Ale działająco?
No. Nie wiem, nie sprawdzałam nigdy.
To po co? No gdzieś są, bo... Widzę, widzę, widzę. Ucieka, ucieka. Jak ucieka?
Ej, a co wy na to, że nie wiem, zbuduję, nie wiem, coś z Litematyki?
No dobra.
Tylko co?
Mury?
Nie chce mi się aż tak. Bez przesadyzmu.
No to przesadyzm. Nie wiedziałem, że istnieje takie słowo. Ej, on ucieka już.
No bo to masz piętro jest.
No uciekł.
Ej, ogólnie mi się to metro podoba, które zbudowałem, nie?
No ja nie wiem, nie byłem.
Czarny smol stepnie się do mnie i zobacz. Ej, dużo już mamy TK.
Mhm. Co? Nie wiem. Ja na mury. No dobra, jestem na murach i...
Pros? Coś tam było. Gdzie? ATP, A czarny. No czekaj, bo lak jest. Ale lak jest. Gdzie?
Ej, nie mogę dodać litematyki. Co jest? Czemu nie mogę dodać? Jeszcze raz pobierę, czekajcie.
O, tylko ja mam sędzi kończony.
Litematica. Pobierz jeszcze raz. Wybierz wersję gry. No 1.20.1. Wybierz platformę. Nie obchodzi mnie platforma. Pobrana litematika. No co jest?
Rozumiem twoją złość. Żartowałem, w ogóle nie rozumiem.
Jaka sraka! I jeszcze raz. Dobra, teraz inna pobierka litematyka.
Ja się pocić zaczynam, bo to się stresujące zaczyna robić.
Ja też się pocę.
Bo ja czuję, że oni mają szansę jeszcze mnie zabić. Jak była Arbuzolandia, to wiesz, że ja raz zginąłem od Arbuzolandii. Ale dobra. Zobaczymy. A. KPVP wyłączone.
Dobra, czekajcie, ja patrzę poradnik.
O nie.
Dobra.
Ale ja mam wyłączone.
Litematika mod. Akta. I ja
Uciekaj, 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 ja nie mogę. Pół serca? Serio?
Dlaczego moja
A. To weź to od razu etiketa. Nie dobra, w sumie to nie ma sensu, jak on ma cheaty. Tylko nie chcę, żeby to wyglądało, jakbym się bał. Bo się go nie boję.